Oj, Krebor wyszedł. E, ale tak, em, hej wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny na Atol S M P. E, ogólnie tak, już jesteśmy po debacie, po tych wszystkich jakby wydarzeniach, po tych wszystkich emocjach. O, Krebor wrócił. Tak, e, <laughs> tu się działy czary, tyle wam powiem. Jeżeli chcecie oczywiście dowiedzieć się, co dokładnie było, to polecam... E, to polecam em, live'a Kudłatego, bo <clears throat> z tego co widziałem, pewna nitka, moja rywalka, stwierdziła, że y, mi, <laughs> że tak powiem, obetnie czas ekranowy. A może i nawet nie obetnie, a go streści w bardzo kreatywny sposób, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak bardzo inteligentne i bardzo szlachetne czyny chcę wprowadzić na serwerze, to polecam live'a. Tyle ode mnie. Y, dziękuję. Y, I co, co jeszcze? <clears throat> Tak jak mówię, raczej tak jak wiecie, mm, zostałem gwiazdą serwerową. Tak, tu jest moja siedziba. Na górze, tam na górze, na górze. I ogólnie... Kurczę. Wychodzi, wchodzi. Dobra. I ogólnie tak, tu były głosy, tu póki co jeszcze nic nie ma, bo to jest jakby sektor y, Kyclerza, który jest naszą sekretarką. Naszą? O właśnie, za, za szybko się ten, pośpieszyłem. Yy, dzisiaj mam spotkanie z dwiema osobami, z którymi chcę utworzyć jakby przymierze. Yy, właśnie dotyczące spraw serwerowych. Są to dwie osoby, którym ufam, które uważam, że najlepiej nadadzą się do roli jakby władczej na serwerze, które najlepsze doświadczenie mają, więc może już wiecie, o kogo mi chodzi. W każdym bądź razie yy, tu już jest przygotowany stół do obrad naszych, yy, jest jedzonko, wszystko, jakiś poczęstunek, bo będziemy tutaj yy, prowadzić sobie obrady dotyczące spraw serwera. Tak, i planuję tak raz może w tygodniu zwoływać takie spotkanie. Fakt faktem, okej, ja będę tutaj gwiazdą tylko przez miesiąc, ale kto powiedział, że przymierze nie może trwać dłużej? Wszystko się okaże. Czy w ogóle osoby, które zaproszę, się zgodzą na to? No, ale tak jak mówię, to jest sektor Kyclerza, a na górze jest nasz. Tak, i teraz za chwilę pójdę ogarnąć sobie książki, w których napiszę zaproszenie na te jakże ambitne, szlachetne zebranie, spotkanie zarządowe. No. I co? A, a pamiętacie, jak w ostatnim odcinku mówiłem, że fajnie było coś udekorować tutaj w środku, w tym ratuszu? No. <laughs> Jest udekorowane, jest ślicznie, ładnie. Jeszcze trzeba ten ratusz poprawić, żeby był jeszcze ładniejszy. O, a to był ten mur?
Kurczę, nie pamiętam, chyba go nie było. Ale tak jak mówię, bardzo mi się podoba teraz y, tutaj na spawnie właśnie z tym ratuszem, z tym wszystkim. Wszystko zaczyna żyć. Jeszcze bardziej żyć. No, więc y, widzimy się za chwilę, jak y, będę ogarniał zaproszenia. No dobra, mam ciekawych pielgrzymów pod domem. Będzie trzeba się nimi zająć. Tak, to jest taki w ogóle y, fajna waza, bo... O! A tak, ktoś mi pisał chyba, że y, rączką można rozwalić ten mm, wazę. Dobra, pozbądźmy się kolegów. Proszę mi stąd pójść. Ilu was jest? Ej! Czy wy możecie sobie pójść? Możecie tu nie przychodzić, dziękuję. Ja mam ważną rzecz do ogarnięcia, bo jak, jeżeli oglądaliście yy, yy, odcinek Unitki, która nagrała debatę naszą, to teoretycznie wiecie, że wygrałem <laughs> bardzo uczciwie, <laughs> bardzo uczciwie debatę. Ja chcę teraz papier, bo potrzebuję albo książki? Książki chyba mogę nawet wziąć. Weźmiemy może książki, będzie bezpieczniej, łatwiej, szybciej. Więc weźmiemy sobie książki. Dwie. Tylko czy je podpisywać, czy nie podpisywać? Chyba podpiszę. Mam trochę barwnika, mam trochę piórek, a właściwie mam tą książkę do pisania, ale to ją zostawię sobie na później. Ehm, zrobimy sobie, tam jest crafting. <clears throat> Książki do pisania, bo ja mam ważną rzecz do ogarnięcia ogólnie na serwerze teraz. Dobra. Pierwsza rzecz. Chciałbym zaprosić wielebnego Kudłatego na spotkanie w ratuszu w ten czwartek. Czwartek czy środa? Środa. Tę środę o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero. Chciałbym, chciałbym zaprosić szanowną Nitkę z Nitkowic na spotkanie w ratuszu. Ratuszu w środę o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero. A teraz idziemy na spawna, właściwie idziemy za spawna do naszych e, e, gości. I pewnie zastanawiacie się, po co ja właściwie ich zapraszam. Moich e, rywali.
Otóż dowiecie się na spotkaniu. Ale po- powiedziałem sobie, że muszę z nimi, że tak powiem, przegadać jedną ważną sprawę. Także wyczekujcie za chwilę następnej sceny, jak już, no, rozdam te książki. Ogólnie dzisiaj nikogo nie ma na serwerze. Jak wiecie dobrze, że ja teoretycznie lubię, jak jest właśnie cisza i spokój na serwerze. Dlatego, no, jest mi tak lepiej. Dobra, gdzie my jej to damy? W ogóle, Nitka, zamykaj drzwi, bo jak ci tu wleci creeper i wybuchnie, to będzie na mnie. Bo, bo no. Nie wiem, gdzie jej mam to dać. Co tu się dzieje na górze? Dzień dobry. A, panowie śpią, to nie. To ja tam nie wchodzę. Ja se wezmę kotleta zjem. I pomyślę, gdzie ja jej mam to dać. Tak sobie myślę, że teoretycznie, teoretycznie, czysto teoretycznie, chyba najbardziej sensowne to by było dać do magazynu. Ona chyba tu ma magazyn. Nie, tu jest sala. Tu jest magazyn, tylko że tu jest creeper. Ja wolałbym tego creepera nie aktywować jej. Bo jak ja jej tego creepera aktywuję, to będzie koniec dla mnie i dla nas wszystkich. Postawimy to tak, żeby widziała jakoś sensownie. Na przykład tutaj na ścianie. Oj, nie to. To, dla nitki, dobra. A to o to mu chodziło! Faktycznie. Bo dzisiaj mu zwróciłem <laughs> uwagę, że widownia czekała przed tym. Jak oglądaliście odcinek Kudłatego właśnie z Gry w ciemno z Arde, to jak zobaczycie na minimapkę, to przed wejściem stoi chyba czterech czy pięciu pillagerów. I się zaśmiałem, że widownia czeka, nie może wejść. A on taki do mnie, no to po to mam te tory. Tak się sobie myślę, ale o co chodzi z torami? I faktycznie tu są tory. Dobra, załapałem już. I gdzie im to, im, gdzie jemu to dać? Może w teleturnieju? Przed teleturniejem? Nie, chyba dam to gdzieś tu. Dwa wielbłądy. Aha, bo jeden jest yy, yy, Goatsów, w sensie nasz rumak słynny. Gdzie ja mu to dam? Chyba w magazynie mu to dam, nie? Zamykamy, żeby nie bolało. Kotek. Jejku, ja wam powiem, że ja tu łażę co, co drugi raz. Znaczy, znaczy co chwilę. Gdzie ja mu dam? Może koło koniów? Czy gdzie? Tam książkami przewracają, hałasują tylko. Może tu zobaczy. Ja mam nadzieję, że zobaczy. Dobra. Zamkniemy za sobą, żeby przeciągu nie było. I nadal to mnie zastanawia. Kudłaty, jeżeli ty to oglądasz, to wytłumacz mi, po co ci totem przywołujący Herobrine'a? Czy ty tam chciałeś sabotować serwer, czy co? Jakieś mroczne rytuały odprawia na serwerze. Dobra, wiecie co? Bo jest taka sprawa. Gruba. O, to w ogóle jest też, ukradłem to. Yy, Jest taka gruba sprawa, że ja przy robieniu, jak to się nazywa, robieniu prezentów dla ludzi z serwera zapomniałem o kyclerzu. Wiecie, jak robiłem te takie prezenciki z głosowaniem na mnie, nie? No i zapomniałem o kyclerzu kompletnie. I że tak powiem, no to było mu smutno, że zapomniałem o nim. I, i wiecie co, mi też jest teraz smutno, że ja zapomniałem o nim. I chcę to naprawić, tak? Więc pójdziemy teraz do kyclerza, póki jeszcze mam czas. I zostawimy mu malutki prezencik. Taki jakiś drobny. Tylko fajnie by było, gdybym znalazł gdzieś jakieś drewno. Fajne. Tak, mogłem tutaj właściwie rozkraść jakąś yy, tą... Yy, jakiegoś baobaba, który rośnie u kudłatego, ale nie będę mógł rozkradał drewna, no bez przesady. Ej, a czemu most nie jest skończony? Jak ja mam przejść? A, i fajnie wykorzystana w ogóle cegła błotna. I ogólnie błoto. Naprawdę, mega fajny pomysł. Yy, tak, tu ogólnie ma też... Yy, nie wiem, czy to jest na plus, czy na minus. Dla mnie to jest trochę na minus, że ma yy, taką przyciemnianą trawę, ale dla niego może na plus to być. Dobra, czy ja mogę, mogę gdzieś tu ukraść coś z drzewa jakiegoś? Nie będzie obrażony na mnie? Bo ja już mu wystarczająco nakrzywdziłem tam, narobiłem szkód. Chyba się nie obrazi, jak ukradnę z jakiegoś drewna tutaj. Jedno na craftinga, albo dwa. I może styknie. A jeszcze troszkę więcej potrzebuję, czekajcie. Jeszcze potrzebuję tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, on nic nie wie. Tu nic nie było. Yy, a to jest taki balkonik, dobra. To gdzie się wchodzi? Tu się wchodzi. Uuu. A tu nic jeszcze nie ma. To idziemy do jego domku hobbitowego tak zwanego. Raczej tej chatki Hagrida, jak ja to nazwałem ostatnio. To znaczy ostatnio. <gasps> Jaki słodki kotek. Ej, to jest ragdoll. Oj, to ja mam złego kota w takim razie. W sensie będę musiał zmienić koty u siebie. Jest crafting i to jest chyba moje, mój tort albo Kasai, nie jestem pewny już. E, tak, potrzebuję na pewno tabliczkę i skrzynkę. Dobra. I postawimy mu gdzieś tutaj śmieci. Postawimy mu o tu. Przeprosinowy prezencik. Nix. Nixon.
Dobra, dostał i tak o wiele ładniejszy prezent od reszty, bo wszyscy dostali ciastka, a on dostał diamenciki. No i gdzie oni są? Mieli tu być. Czas jest też nowego złota. Halo!
Jestem.
Okej.
Dzień dobry. Ja zawsze jestem na czas. W czym problem?
Okay. Yy, powiem wam, że mm, mamy drzwi, ale okej, niech będzie. Taki sposób też może być.
Miało być sekretnie.
Miało być sekretnie,
Miało
Sekretnie, okej.
dokładnie.
Dobrze, <laughs> będzie sekretnie, okej, okej, dobra. A więc yy, zaprosiłem was tutaj w pełnej sprawie. Bo jak wiecie, yy, to głosowanie było jakże uczciwe, to, to chyba każdy z nas przyzna, że było,
Mhm.
Hmm.
no było...
Nie da się ukryć.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. I pomyślałem sobie, że w sumie lepiej byłoby zrobić tak, że wspólnie będziemy decydować o tym, co się dzieje na Atolu, bo wiecie, jakby i Kudłatego, i twój program mi się podobał. I jakby w trójkę możemy zdziałać więcej. Co wy na to?
Zgrywa się, mówisz?
Tak.
Hmm. To byłoby...
Myślę, że to doskonały pomysł.
Byłoby to niegłupie. Połączenie sił, większa władza, mhm.
Mm.
Lepsze rezultaty.
O!
<laughs> Władza, słowo na W.
<laughs> Więk... Większe zyski. <laughs>
<laughs> Dokładnie. No, niestety, póki co zyski słabe, widzicie, widzicie nawet, kurde, stół z dziurami, taki trochę niefajny, wygrzebany ze strychu, właściwie nawet strychu nie ma.
Ale żarcie jest.
Tak, żarcie jest, no, o dokładnie, ziemniaczki jakieś te, no, no, przelewa się troszeczkę.
Tak, tak.
Tak.
No, nawet światło ciężko.
Zaczynamy skromnie, ale...
Tak, tak, nawet...
Zakończymy z rozmachem. Na bogato.
O, dokładnie, dokładnie, tak, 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 tak. I tu już mogę też powiedzieć, że ja już wychodzę z inicjatywą i prawdopodobnie niedługo wyjdzie fajna oferta,
O.
Mhm.
bo z tego co wiem, ty już ślimaki sprzedajesz, co nie?
Zgadza się. Zaczęły schodzić jak świeże bułeczki, aż jestem w szoku i zaczynam się bać o e, swoje dobre zdrowie i rączki, bo będzie dużo odcisków od budowania.
No właśnie. No i ja wyszedłem z inicjatywą, że ja mogę wprowadzić koty.
Mhm. No nie, też tam.
Mhm.
U mnie w planie jest, żeby wprowadzić liski. Białe i śnieżne.
O.
Uuu, białe i śnieżne.
O.
Mhm.
Co? Białe i śnieżne, a nie to samo?
A, <laughs> białe i rude.
<laughs> Hmm.
<laughs>
Ostatnio odkryłem, że istnieją takie jak białe. <laughs>
Ewentualnie jeszcze mogę wprowadzić jakiś taki rzadki trzeci wariant.
Aksolotle.
Mm.
Za bardzo... O!
Atolowy.
Hmm.
O.
Tak, będzie nazywał się atolowy. Ale jaki to będzie kolor? A, niebieski, no tak.
Ej, no to by było dobre, to by było dobre, no.
No.
Ekskluzywny.
<laughs> Ekskluzywny,
O, o.
Ekskluzywne. O.
dokładnie.
Sekretar- sekretarka dołączyła.
Sekretarka. <laughs> Tak.
Aha, aha. <laughs>
<laughs> Niech tu przyjdzie.
Musimy, musimy szybko kończyć tą e, posiedzenie przy tym okrągłym stole.
Tak. Za dużo świadków.
Otóż to, otóż to.
Oj.
Więc
Wiecie co, źle
<laughs>
co...
zrobiliśmy, przy, przywitaliśmy się wszyscy w jednym czasie.
E, nie, nie.
Czy to będzie podejrzane?
<laughs>
Nie. Jest dużo osób, to nie jest podejrzane.
No właśnie, o tej godzinie.
Tak.
Teraz każdy siedzi na serwerze.
Hmm. Czyli jakie będą nasze pierwsze kroki w takim razie, panie Neixon?
No właśnie, tak myślę, że pierwsze co trzeba by było zrobić, żeby ratusz był bardziej przyjazny, przyjazny graczom. Można by było spróbować zrobić gdzieś tablicę ogłoszeń jakąś.
Mhm.
No, taką z prawdziwego, tak, zdarzenia.
Była swego czasu. No, tak.
Otóż to.
I co?
Słuchajcie, mam pomysła, bo w sumie to by było dobre w waszym centrum handlowym, ale można by też zrobić dla dystryktu handlowego taką informację, gdzie są jakie sklepy.
No.
Albo jakąś mapę, albo coś w tym stylu.
I to też nie jest głupie. Naprawdę, to by się przydało.
A czekaj, czy ta mapa by nie przypasowała zaraz tutaj na spawnie? Bo tam jest ta stara... Yy... O, ta stara... Ta... To jeszcze raz. Na sp...
Ta stara raszpla?
<laughs>
<laughs> Już jej nie ma.
I to się wytnie.
Chodzi mi to, chodzi mi to o tą starą część... No, yy... O tą starą tablicę, która tutaj jest na spawnie. Tylko jeszcze raz.
Ona jeszcze stoi?
Czekajcie, aż wy, wyjrzę za okno.
A no właśnie.
Właśnie już też nie pamiętam. Ona kiedyś
E, nie, ktoś ją
A nie ma już jej.
stała.
zniszczył.
No, to chyba Ardy teraz stoi.
To mi chodzi, żeby tam właśnie tą mapę umieścić, może.
<laughs> Hmm.
No. <clears throat> To można by było tam zrobić właśnie.
To by było niegłupie. Tylko jak zrobić tą mapę właśnie?
No.
No tam na spawnie byłoby najlepiej, też z tego względu, że w razie gdyby z czasem się rozrastały okolice sklepu, to tam później byłoby można to dobudować.
Słuchajcie, można by to było zrobić tak, że zrobić po prostu na przykład screena, screenshota z naszej mapy zewnętrznej, tej yy, przez przeglądarkę.
Dalsze części. Atolowej mapy. No.
No.
No, no.
E, I można by było tam podpisać i wrzucić ją jako obraz, jako w sensie mapę na mapę Atola.
O!
Ej, to jest dobre.
Dobre.
Mhm.
Podoba mi się.
No, no.
Dobra, czyli mamy jeden plan ogarnięty.
Dokładnie.
Jakieś jeszcze propozycje? Jakieś jeszcze pomysły?
Co tam jeszcze było w planach?
No, nadal mamy jeszcze tą rozbudowę ratusza oraz oczywiście zwierzaki za atolki, bo to też
Tak.
Mm.
jest pomysł, żeby to jeszcze bardziej urozmaicić.
Tak, tak, tak. Generalnie miałabym, bo generalnie Kycu chciał tutaj się zajmować całym tym ratuszem,
Mhm.
więc nie wiem, co wy na to w sumie. Czy chcecie, żeby on to zrobił, czy chcecie go wygryźć, czy...
Jak chce, to może zrobić, nie?
On tam taką jedną część sobie zaklepał, tą na dole.
Mi to nie przeszkadza.
Mhm.
No.
A na górze były luźne propozycje, że może ktoś coś też wybuduje.
Właśnie tutaj chyba to miało być właśnie biuro gwiazdy, co nie? Więc tutaj o to się nie musimy martwić, ale jeszcze mnie
Tak, tak, tak.
No.
zastanawia właśnie, co z tą, z drugim piętrem.
No właśnie.
Bo tam jest jeszcze właśnie kilka pomieszczeń do zagospodarowania.
Tak, i przydałoby się też ten balkon ogarnąć, bo jest zablokowany teraz.
Mm.
O, to też, no, przydałoby się.
Balkon dla niegrzecznych, bez wyjścia.
No.
<laughs>
Zgadzam się. Więzienie tam zróbmy. Lochy.
Hmm. A co gdyby tam umieścić nitkę adminkę?
Dobra.
Ej, tak, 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 tak. <laughs>
Jestem za.
No to mamy już kolejną rzecz do zrobienia.
Nitka adminka ten.
Ktoś to notuje, bo zapomnimy.
Nie.
<laughs>
<laughs> Ale nagrywam, więc no.
Ja notuję.
Okej. Ale nitka adminka tego zapuści włosy jak roszpunka. <laughs> Spuści i ktoś ją uwolni.
Wiesz co, w piwnicy to będzie problem z tym może.
Hmm.
Ale na balkonie będzie zamknięta.
No.
Kurczę. Damy ją do piwnicy.
No chyba, że będzie... A mamy piwnicę?
Trzeba by było Miśkowi też piwnicę zbudować.
O właśnie.
Wybuduje się pod ratuszem piwnicy. Co wy na to? Kolejne pomieszczenie.
No właśnie tak myślałam, tak myślałam i chciałam to robić już wcześniej, wiecie?
O! Dobra.
Tylko że y, Kyc miał robić tutaj właśnie na początku y, ten cały mechanizm z tymi światłami i tak dalej, ale w końcu stwierdził, że zrobi do tego studio tam, gdzie się wypowiadaliśmy. Więc w sumie
Mhm.
O.
tutaj pod podłogą jest pusto, mi się wydaje. Także...
Dokładnie.
Okej. Może być.
Hmm.
No to nasza trójca tam będzie rządziła.
Tak.
W piwnicy.
Tak.
Miśkiem.
<laughs>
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 I nitką adminką.
No. Śmietanka towarzystwa.
O.
No to księdza też tam trzeba e, włożyć, bo przecież e, jak się okazało e, kilka dni temu na quizie, to ksiądz rządzi na Atolu.
No. <laughs> To chyba też było ustawione pytanie.
Przynajmniej tak było w odpowiedziach.
<laughs>
A, ceny, ceny właśnie. O właśnie. Trzeba też upilnować tych cen, żeby one się wszystkie były bardziej fair, żeby nie było, że jeden ktoś sprzedaje taniej, drugi drożej. Wiem, robię to przeciwko mojej grupie, ale uważam, że to jest najbardziej zdrowe dla rozgrywki, no,
Hmm.
Czekaj, czekaj, twoja grupa głosowała, żebyś ty został gwiazdą.
postąpienie.
To teraz muszą się podporządkować.
Tak?
Nie ma, że boli.
No właśnie. No właśnie. Dlatego chciałbym tego dopilnować.
Ale to jest dobre, żeby ceny były bardziej zrównoważone. To by się przydało w niektórych sklepikach.
Tak.
Tak?
Dokładnie.
Na przykład w których?
Nie wiem, czy można tak głośno mówić.
<laughs> No właśnie, ściany mają uszy.
No sami swoi tu mają być, nie?
Misiek ma podsłuch.
<laughs>
Ej, czekajcie, aż sprawdzę, czy go nie ma z nami.
<laughs>
Nie, teren czysty.
Wyciągnij tą tablicę Ouija.
Dawaj.
<laughs> Sprawdźmy, czy czasem ze światów nie przyszedł.
Tablicę widza. Jest schabowy na środku. <laughs> Dawajcie.
No, akurat idealnie.
Tylko nie można...
<laughs>
Nie, to ta ramka na przedmioty, albo ten crafting to jest tablicz- tablica, a ten trójkąt do trzymania to jest hubowy.
Tak. Tak.
I on się obraca.
<laughs>
<laughs>
No właśnie, co ze sklepem yy, netherowym, bo mnie to zastanawiało, czemu tam adminka Nitka nie zajrzała, bo tam yy, sniffery nie są związane z netherem, a są w ofercie.
No, to się zgadza, to się zgadza.
A to prawda.
Myślę, że to ma coś wspólnego z tym, że y, lubi mroczną osobowość Katsuko. Tak samo jak nie doczepiła się do Parniuka. To by to wszystko wyjaśniało.
No właśnie.
Aha.
Znaczy, Parniuk to ma tam już syf teraz totalny.
Rozpierdziel.
I, i sklep jest teoretycznie likwidowany, więc no.
A.
Czyli można tam drugiego creepera wpuścić? <laughs>
A co, a ty wpuściłeś pierwszego? <laughs> Przyznajesz się?
Nie, nie, byłem tylko świadkiem. Kto to
A.
Właśnie, ale wie kto.
zrobił?
Co?
Co?
Ale wie kto wpuścił. Sam nie wpuścił, ale, ale wie kto.
Tak, wiem. Tak, widzę, że nie...
A, ja też wiem kto. <laughs>
No, ja też wiem. Chyba już nie tajemnica.
A.
No.
Czekajcie, to cała nasza trójka wie, ale robimy z tego tajemnicę. <laughs>
Tak.
To co, na trzy mówimy, kto to zrobił?
Dobra.
Okej. I wyjdzie, że nie wiem. <laughs>
Raz, dwa, trzy.
No, to to wszyscy wiemy, dobra. Czyli, czyli jednak dobry, dobrze będę informowany.
Tak, to wyjaśnione. <laughs>
A i, i kolejna sprawa, trzeba zmienić nazwę tego klucza. Bo jest nazwany kluczem fana psów.
Klucza.
Ma...
O.
O.
Oj, oj, oj.
No właśnie, nie, nie, nie może być czegoś takiego. To uraża, ugadza w moją godność.
Hmm. Ktoś, czekajcie. O, teraz.
Co wyjdzie, jak połączymy ślimaki, koty i lisy?
Okej.
Hmm.
Okay. Gacuś. On miauczał
Wró...
<laughs>
<laughs>
chyba.
Czekaj, Gacuś był jako kot SpongeBoba i miauczał.
Tak, no właśnie, tylko co z lisem?
Yy, rudy... Już będzie jako rudy po prostu.
Rudy Gacuś, okej, pasuje.
<laughs> Rudy Gacuś. Mrał.
Rudy, śliski gacuś?
Mrał.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Spółka z o o.
Spoko zoo.
<laughs> Dokładnie.
Właśnie i to zoo trzeba będzie zacząć budować też. Był plan, ale no nikt nic nie działa.
Mhm. Wakacje są, ludzie odpoczywają.
Jeszcze...
Ja, ja wierzę, że się od września, października to się tak ruszy, że nie będzie w co, w, wiecie, nie będziemy wiedzieć, w co ręce włożyć.
No tak.
No właśnie, wrześniowy miesiąc jeszcze nie jest zapowiedziany.
Trochę tak.
Jeszcze wszystko może się wydarzyć.
Mm.
Czuję, że będzie coś z Endem.
Jakby niekoniecznie. Z Netherem na przykład nic takiego nie było.
No w sumie tak, racja, faktycznie.
Był miesiąc sąsiedzki, teraz mamy...
Był miesiąc gwiazdorski. A nie, sąsiedzki? Czekaj. Neter... Faktycznie, sąsiedzki, racja.
Lipcowy był gwiazdorski, teraz mamy gry i zabawy, jakoś tak to się nazywało?
Mhm.
Sierpniowy? No, gry i zabawy.
A, a był połączony, był połączony z Netherem w sensie takim, że wiesz, że sąsiedzki, bo się łączyliśmy w Netherze ze sobą, nie? My, wiesz, mamy nasze autostrady w Netherze.
Dobra, nie bądź taki mądry.
A?
<laughs>
<laughs> A, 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 a,
Doszukujesz się za dużo połączeń.
Tak, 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 patrz jak się przyczepił.
<laughs> a właśnie, a propos miesiąca obecnego, nie? Będą za to nagrody? Za udział?
Nie.
Nie, no
Nie, ten...
Nie, nie.
właśnie, bo mnie zastanawiało, kto będzie je rozdawał, jak nitki adminki nie ma.
<laughs>
<laughs> No właśnie, kto zrobi ten update?
Właśnie. No właśnie.
Ja się cały czas o to martwię.
Nitka.
No właśnie.
Nitka jeszcze została.
Nitka z dwiema lewymi rąkami.
Misiek.
Tak, tak. <laughs>
<laughs>
E, ale generalnie, bo tak. E, a propos e, gier i zabaw i tak dalej, oczywiście Kudłaty tutaj już zaczął działać w tym kierunku. Jest Mechu, który ma tą swoją mini zabawę, z którą ostatnio też, w którą ostatnio też zagrałam z nim, także bardzo fajnie się grało.
Mhm. Tak.
A ja na koniec miesiąca też mam coś przygotowane, ale to nie będzie nic zbudowane, to będzie coś na zasadzie poszukiwań, ale tak nie do końca jakbyście to sobie wyobrazi-, wyobrazili, ale to będę też miała właśnie taką małą zabawę przyszykowaną.
Chowanego?
O.
Na przedmioty?
<laughs> Nie, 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 to będzie coś, myślę, że nie do końca się spodziewacie. Prosta, bardzo prosta, ale, ale myślę, że fajna.
Ale ostatecznie krzywa.
Będzie trzeba rozwiązać szyfr, który jest szyfrem do otwarcia klatki tej nitki adminki.
O.
<laughs>
<laughs>
No nie, jakby ty jesteś gwiazdą, ale po prostu z-, współpracujemy we trójkę.
Mamy przymierze.
A, okej. Przymierze.
Tak, tak, tak.
A Kudłaty, a jak to się...
Gwiezdne przymierze.
Bo mia-, chodziło o to, żeby... Przynajmniej Kycowi chodziło o to, żeby rozła-, rozłamać serwer. Jak to się będzie właśnie odnosiło do naszego planu? Czy to się później...
Jak rozłamać serwer?
Czy...
Rozłamać, ale że... O czym ty mówisz?
O sekcie? O północ, południe?
Co?
No tak, ale czekaj, Ky- Kycowi o co teraz chodzi?
A.
Znaczy, co masz na myśli z Kycem? Co on chciał zrobić? Tę yy, propos tej sekty? Północ, południe?
No, w sensie, no żeby jakby, wpro-, żeby, bo z tego co wiem, to jemu też właśnie zależało, żeby Neixon wygrał, tak?
No.
O kurczę.
I on mi powiedział w którejś gdzieś tam, że no udało mi się. Będzie roz-, w sensie, że udało mu się, żeby Neixon został gwiazdą, bo to się przyczyni do rozłamu serwera.
A, rozłam, czyli po prostu chodzi o sekty. Yy, no tak czy siak, jeżeli byśmy my robili sektę, tą, którą mieliśmy w planach, to tak czy siak pewnie by Kycu do niej należał, zwłaszcza że jest naszym sąsiadem. I właśnie uważam, że to jest fajny pomysł, że pójdziemy właśnie w to, gdzie Neixon jako gwiazda serwera i tutaj, że nam jako fabuła zaproponował tutaj współpracę, to także go wciągniemy w nasze szeregi sekty.
Mm.
Hmm.
Nie no, nie ma to jak grać na dwa fronty teoretycznie, nie? Już pomijam fakt, że już wcześniej miałem układ z Kudłatym.
Jest, jesteś idealną osobą na to.
Wbrew Parniukowi. <laughs>
A tak się składa, że cała trójka tutaj wie o tym. O wszystkich szczegółach.
No.
No.
<laughs> Bo Nitka miała...
Chyba żebyśmy po prostu zrobili tak, że dobra, z gwiazdą się sprzymierzymy na jakiś czas, coś tam porobimy, a tą sektę zrobimy za jakiś czas.
No.
I wtedy będzie rozłam gwiazdorski, skończy się nasz, nasz ten. Bo w sumie gwiazda i tak jest tylko na miesiąc.
U.
No tak.
U.
Ewentualnie może być tak, że powiedzmy, skoro będzie, będzie ta, ta spółka Goats, a, a my będziemy mieli tą sektę, to jeszcze może wyjść tak, że połączyć to właśnie z tą naszą trójką gwiazdorską, czyli jedna osoba z Goatsów, dwie osoby z, z, z sekty współpracują i tworzą jeszcze coś innego dla dobra serwera.
A to nie, nie będzie za skomplikowane dla widzów?
No dobra. <laughs> No,
Nie. Możemy być taką radą, która działa ten, wiecie, ponad tę sektę, nie?
No, tro-, trochę przekombinowane.
Żeby po prostu, w sensie sekty, wiecie, wiecie, te rozłamy, żeby pilnować tego wszystkiego takiego porządku, nie?
Albo po prostu skupimy się tylko i wyłącznie na spawnie, nie? Że będzie nas tylko dobro spawna interesowało.
Chyba że.
no, no tak, tak.
No, czyli można powiedzieć, że wszystko ustalone, tak?
Tak, wszystko tak, bardzo pozytywnie.
Wszyscy wiecie.
Mhm.
Tak.
Plany fajne.
Każdy wie, co ma robić. I co najważniejsze.
Dokładnie. Czyli co, możemy zamknąć to spotkanie, tak?
Tak.
Otóż tak.
Dobra.
Myślę, że współpraca będzie udana.
Okej, to cieszę się. Trzeba będzie załatać dziurę, ale to chyba Kesslerz załatwi. Yy, okno jest naprawione już.
Tak, trzeba, niech się sekretarka przyda, nie? Do czegoś.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie. Chciał remontować, to ma. No to dobra, to, to zamykam to spotkanie.